Cześć kochani, hej, witajcie na kanale Redhead. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na film, w którym to pokażę Wam, jakie fantastyczne rajstopy ostatnio sobie zakupiłam na jednej ze stron internetowych i tak dodatkowo, aby troszeczkę Was jeszcze bardziej w tym momencie zaciekawić i zaintrygować, dodatkowo stworzę stylizację z tymi rajstopami, także jeżeli faktycznie czujecie się zaciekawieni i zaintrygowani, to oglądajcie dalej. Zapraszam. I tak jak przed momentem powiedziałam, ostatnio zrobiłam zakupy w sklepie internetowym. Sklep nazywa się Fiore. Z tego co kojarzę, ma chyba też bieliznę, ale nie dam sobie ręki uciąć, nie jestem w 100% pewna. Ja skupiłam się na rajstopach, na rajstopach wzorzystych. Co więcej, powiem Wam, że starałam się podążać za trendami rajstopowymi. Jeżeli jeszcze nie widzieliście mojego filmu o trendach rajstopowych na sezon jesienno-zimowy 2020-2021, to zapraszam Was. W tym miejscu macie odsyłacz do tego filmu. Także po obejrzeniu tego filmu, który w tym momencie oglądacie, możecie śmiało przejść do filmu z trendami rajstopowymi. Także skupiłam się na tych trendach, zamówiłam rajstopy wzorzyste tylko i wyłącznie. Ja uwielbiam rajstopy wzorzyste. W ogóle dla mnie rajstopy są równie ważne jak każdy inny element stylizacji. Czy sukienka, czy spódnica, czy bluzka, nie wiem, bluza, sweter, whatever, wiecie o co chodzi. Rajstopy moim zdaniem są mega ważne i mam wrażenie, że one są troszeczkę zaniedbane przez polski YouTube, przez polskie youtuberki, że jak powstają filmy o rajstopach, o rajstopach wzorzystych, to to jest troszeczkę takie na siłę, mam wrażenie. Dla mnie rajstopy, jakkolwiek to zabrzmi beznadziejnie i dennie, są prawdziwą pasją i lubię się bawić rajstopami i łączyć je, wplatać w różne stylizacje w każdym razie. To są rajstopy wzorzyste, kosztowały naprawdę niewiele. Ja jeszcze się załapałam na jakiś dodatkowy rabat, nie pamiętam ile on wynosił, w każdym razie był rabat, więc zapłaciłam za te rajstopy jeszcze mniej. I z tego co kojarzę, na stronie Fiore bardzo często się pojawiają jakieś dodatkowe rabaty, może w tym momencie są jakieś rabaty świąteczne, musicie sprawdzić. Postaram się też Wam podlinkować wszystkie te rajstopy, jakie wspólnie otworzymy, żebyście po prostu mieli linki, śmiało mogli od razu przejść do tych rajstop, jeżeli Wam się one po prostu spodobają. Ale się rozgadałam. Mam nadzieję, że w środku jest paragon, bo szczerze mówiąc nie pamiętam za bardzo cen tych rajstop, wstyd się przyznać, ale one, tak jak mówię, były naprawdę niewielkie, niewysokie w porównaniu z Calzedonią, gdzie rajstopy wzorzyste zazwyczaj kosztują Około 70 zł, w najlepszym przypadku 50, chociaż podejrzewam, że w tym momencie to i tak te ceny trochę podrosły, wzrosły, ponieważ jak ja pracowałam w Calzedonii, to w zasadzie z roku na rok ceny były coraz wyższe. Teraz przez pandemię podejrzewam, że nie jest inaczej, wręcz przeciwnie, mogły się naprawdę zwiększyć jeszcze bardziej niż zwykle to wyglądało z roku na rok. W każdym razie te rajstopy były naprawdę tanie, a na pewno były tańsze, o może tak, na pewno były tańsze od rajstop Calzedonii. Także chyba teraz naprawdę to chyba wszystko, także możemy przejść do pudełka, otworzyć je. Mam tutaj nożyczki, otwieramy i sprawdzamy, co jest w środku. No dobra, pudełko otworzyłam i sprawdźmy, co jest w środku. Uf, oddycham z ulgą, ponieważ jest paragon. Może nie jest najważniejszą <laughs> rzeczą z całego zamówienia, ale dobrze, że jest, no bo co to za haul, kiedy bym miała Wam nie mówić cen. Bez sensu. Mamy tutaj kartkę z piękną kobietą, tak jak myślałam. Bieliznę też ten sklep sprzedaje. Chłodne jesienne wieczory, mroźne zimowe poranki, ale nie na tyle, by uśpić Twoje zmysły. Z najnowszymi modelami z linii Sensual zrobi się gorąco i nigdy nie będzie nudno. Dziękujemy za zaufanie. Spoko, fajnie. Patrzcie, jak pięknie to jest zapakowane. Jest taki papier bardzo ozdobny. Piękne, aż przykro rozdzierać to wszystko. No i mamy rajstopki, także już Wam wszystko pokazuję. 5 par, 5 par. No, tyle co pamiętałam, ile par zamówiłam. Dobre i to. Zaraz Wam je pokażę. No to pierwsze rajstopy. Mamy tutaj, jak widzicie, chyba nie muszę nawet przybliżać do Was tego opakowania. Mamy tutaj wzór zwierzęcy, który jest bardzo na czasie w tym sezonie. Wzory zwierzęce są bardzo modne. Jak widzicie, jest to pantera, ogromna, duża pantera. Jak zobaczyłam ten wzór, wymiękłam, słuchajcie. Uznałam, że to jest po prostu coś, czego nie mam w swojej kolekcji rajstop i co muszę mieć. Oczarowały mnie zupełnie. Są bardzo oryginalne. Wydaje mi się też, że to są rajstopy dla odważnych osób, dosyć odważnych osób. I wydaje mi się też, że te rajstopy raczej nie nadają się do łączenia z innymi wzorami, chyba że z panterką, taką drobniejszą. Tutaj trzeba by było pokombinować. Ja raczej zestawię je z czymś bezpiecznym, z czymś gładkim, może z czernią i do tego dorzucę jakiś kolor, nie wiem, marynarki czy jakiegoś dodatku. Muszę pomyśleć, ale raczej idę w tym kierunku. Jakoś tak wydaje mi się, że do tych rajstop w ogóle będzie świetnie wyglądał kolor niebieski. Nie wiem dlaczego, mam to w głowie. Zobaczymy, czy tak je zestawię w stylizacji. W każdym razie Tutaj mamy 30 den, więc to są rajstopy dosyć cienkie. Model nazywa się Glam Rock i skład surowcowy, gdyby to kogoś interesowało, 88% poliamidu, 12% elastanu. Także tak, takie rajstopy bardzo mi się spodobały. Nie są to rajstopy uniwersalne i zdaję sobie z tego sprawę, ale no musiałam je mieć. Po prostu są piękne. Rozmiar 3 i wszystkie te rajstopy mają rozmiar 3. Gdyby to kogoś ciekawiło, ja mam 1,70 m i taki właśnie rozmiar zasugerowano mi na stronie internetowej, że trójka to mój rozmiar. I słuchajcie, tutaj teraz z ceną tych rajstop będzie malutki kłopot, bo nie mam tutaj nazw, tylko mam kody. Te rajstopy kosztowały 23,92 zł. Taka cena. Czyli połowę mniej niż rajstopy w Calzedonii. Zawsze to coś. A są naprawdę piękne. Mam nadzieję tylko, że nie będą optycznie powiększały nóg, bo z rajstopami to jest bardzo częste, że jakiś konkretny wzór, zwłaszcza jak jest duży, może nam nogi po prostu optycznie powiększać, pogrubiać. Sprawdźmy, jak to będzie w przypadku tych rajstop na mnie.
Feet don't fail me now. Take me to the finish line. Oh, my heart, it breaks every step that I take. But I'm hoping at the gates they'll tell me that you're mine. Walking through the city streets, is it by mistake or design? I feel so alone.
Druga para rajstop to rajstopy w serduszka, tak zwany wzór nieoczywisty, jak to określiłam w filmie z trendami rajstopowymi. Wzory nieoczywiste, czyli wszelkiego rodzaju serduszka, kropki, nie wiem, kotwice, <laughs> błyskawice, co kto chce i co kto znajdzie. Tego typu rajstopy są bardzo na czasie, są bardzo modne. Ja się skusiłam na serduszka, bo serduszka są zarazem uniwersalnym wzorem. Może się komuś wydawać, że nie do końca, ale wydaje mi się, że tak. Można je nawet zestawiać z innymi wzorami, tylko trzeba być w tym czujnym, żeby trochę nie przesadzić. I co chciałam też powiedzieć, są to po prostu rajstopy, jest to wzór bardzo uroczy, bardzo kobiecy, także się na niego skusiłam. Nazwa tych rajstop tego modelu to Love Poison, chyba dobrze wymawiam.
Grubość 15 den, więc te rajstopy są cieniuteńkie. I jeżeli chodzi o skład materiału, 88% poliamidu, a raczej skład surowcowy, a nie materiału. 88% poliamidu, 12% elastanu, czyli tak samo jak w przypadku poprzednich rajstop. I tutaj też mamy rozmiar 3. Świetne, są świetne, naprawdę piękne. I one kosztowały, słuchajcie, 15,92 zł. 15 zł 92 grosze. O to mi chodzi. Dzisiaj się nie mogę wysłowić, jakoś tracę rozum i jakoś tak się gubię w tym wszystkim. Mam nadzieję, że Wy rozumiecie i wiecie, o co chodzi. W każdym razie rajstopy są przepiękne. Mam nadzieję, że równie pięknie będą wyglądały na nogach. Te serduszka też są takie, wydaje mi się, są w takiej idealnej wielkości. Nie są ani za małe, ani za duże. Doskonale widać, co to za wzór, ale nie jest też on zbyt duży, więc mam nadzieję, że będą ładnie wyglądać. Taką mam nadzieję i tak coś czuję, że będzie dobrze. Także sprawdźmy, z czym je zestawię i jak to się będzie wszystko komponowało.
I feel so alone on the Friday nights. Can you make it feel like home if I tell you you're mine? It's like I told you, honey. Don't make me sad, don't make me cry. Sometimes love is not enough and the road gets tough. I don't know why. Keep making me laugh. Let's go get high. The road is long, we carry on. Try to have fun in the meantime. Come and take a walk on the wild side. Let me kiss you hard in the pouring rain. You like your girls insane. So choose your last words. This is the last time. 'Cause you and I, we were born to die.
I trzecia para rajstop to rajstopy w zebrę. Znów mamy wzór zwierzęcy, konkretnie zebrę, która w tym momencie jest najbardziej modnym wzorem zwierzęcym ze wszystkich wzorów zwierzęcych. Także nie mogłam się nie skusić i musiałam te rajstopy zakupić, zwłaszcza że w mojej kolekcji rajstopowej rajstop w zebrę nie ma. I to są rajstopy, które mają grubość 60 den, więc super, one są nieco grubsze, dosyć grubsze, pasują na jesień i nawet na zimę, kiedy nie ma minusowych temperatur. Model nazywa się Zadi i skład surowcowy 95% poliamidu, 5% elastanu. Te rajstopy też mam w rozmiarze 3. Sprawdźmy, ile one kosztowały.
Te rajstopy kosztowały 23 zł i 92 grosze. Także cena wydaje mi się jak na takie grubsze rajstopy okazyjna, spoko cena po prostu. I jaki ja mam plany na te rajstopy? W mojej głowie zrodził się pomysł i wydaje mi się, że ten pomysł jest świetny. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce na żywo, będziecie mogli ocenić. Chciałabym stworzyć z tymi rajstopami stylizację overlook, czyli chcę być ubrana cała we wzór zebry. Mam pomysł taki, że założę do tych rajstop kombinezon w zebrę i będę cała w zebrę. Także zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Już w tym momencie sprawdźmy to.
Lost, but now I am found. I can see, but once I was blind. I was so confused as a little child, trying to take what I could get, scared that I couldn't find.
I przedostatni model rajstop to rajstopy we wzór niesamowicie uniwersalny, mianowicie są to takie bardzo drobne kropeczki. To są rajstopy, które pasują do wszystkiego, naprawdę do wszystkiego, do wszystkich wzorów. Niby te rajstopy mają wzór, a można je nosić moim zdaniem jak rajstopy, które wzoru żadnego nie mają, jako gładkie zupełnie rajstopy. Pasują po prostu do wszystkiego, do wzorów kwiatowych, do wzorów zwierzęcych, do kropek, groszków. Nawet wydaje mi się, że mogłabym je założyć do sukienki, jaką mam dzisiaj na sobie i chyba tak zrobię. O, nawet się zrymowało. Zestawię je z tą sukienką, chociaż ona jest dosyć długa, może nie będzie ich tak do końca widać, tylko ona ma takie rozcięcie, więc przez rozcięcie będę Wam je starała się jakoś pokazać. Wydaje mi się, że będą się super komponowały z tą sukienką, ze wszystkimi po prostu ubraniami, we wszystkich stylizacjach będą super. Jeżeli ktoś się boi takich bardziej oryginalnych wzorów, jakichś takich bardziej krzykliwych wzorów, tego typu wzór delikatny jest po prostu strzałem w dziesiątkę moim zdaniem. I to jest model Desire. Kosztował, już Wam mówię, ile on kosztował, 15,92, 30 den, więc też są dosyć cienkie. I jeżeli chodzi o skład surowcowy, 85% poliamidu, 14% elastanu, 1% bawełny. Super. I co Wam chcę powiedzieć, bo nie mówiłam o tych wszystkich rajstopach, a to jest równie ważne, co ogólnie omawianie rajstopy, to jest po prostu ważne, aby o tym wspomnieć chociaż. Mają niewidoczne wzmocnienia na palcach, co jest bardzo fajne, fajną opcją i fajnym pomysłem, bo dzięki temu możemy rajstopy nosić do butów z odkrytymi palcami, piętami i tak dalej.
Wiem, że kiedyś, jeszcze do niedawna, istniał taki pogląd, że do rajstop nie zakłada się butów z odsłoniętymi palcami, piętami, ogólnie tego typu butów, tego typu obuwia. Teraz całe szczęście się od tego odchodzi, bo wydaje mi się, że rajstopy wzorzyste świetnie się sprawdzają właśnie z rajstopami, z butami wyciętymi, na przykład z sandałkami. Bardzo często można to zobaczyć na wybiegach, że modelki noszą tego typu obuwie właśnie z rajstopami i wygląda to dobrze. Także odchodzi się już od tego, że do rajstop nie można zakładać odkrytych butów, tylko trzeba po prostu być w tym ostrożnym, tak? Także to jest duży plus. Mają płaski szew, to też jest ogromny plus, bo jeżeli chcemy założyć jakąś obcisłą sukienkę, spódnicę, kreację, no to dzięki temu nic nam się nie odznacza, nic nam nie odstaje, tak nieelegancko, także to jest super. Bawełniany klin, no to oczywista sprawa, nie muszę o tym mówić, że to też jest bardzo ważne. No i tutaj o tych rajstopach napisano, że ma trwalszą strukturę. Akurat w to ja tak średnio wierzę, powiem Wam szczerze. W Calzedonii też mieliśmy rajstopy, które były szyte na wzór plastra miodu i że takie właśnie trwałe. I fakt, klientki je sobie chwaliły, faktycznie mówiły, że są trwalsze niż takie zwykłe rajstopy cienkie, ale umówmy się, to jest tylko rajstopa. To, że tutaj napisano, że jest trwalsza struktura, nie zapewni mi tego, że jeżeli usiądę na, nie wiem, drewnianej ławce, która ma jakieś sęki, jakieś nierówności i w ogóle jakieś takie zadry, <laughs> nie wiem, drzazgi, o, drzazgi, dzięki, chyba mi podpowiedzieliście, dzięki. No to wiadomo, że nieuniknione jest, że ta rajstopa się podrze, że się nie podrze, tak? Także na to tak patrzę z przymrużeniem oka. Tak czy siak wzór jest fantastyczny, rajstopy bardzo mi się podobają, także założę je do tej sukienki, tak jak obiecałam, i sprawdźmy, jak to się komponuje, jak to wygląda.
Lost, but now I am found. I can see, but once I was blind. I was so confused as a little child, trying to take what I could get, scared that I couldn't find all the answers, honey. Don't make me sad, don't make me cry. Sometimes love is not enough and the road gets tough. I don't know why. Keep making me laugh. Let's go get High. The road is long, we carry on. Try to have fun in the meantime.
I przyszedł czas, słuchajcie, niestety, już na ostatnie rajstopy. To są ostatnie rajstopy. Model Lumiere, chyba tak się nazywa, 20 den. I oczywiście one mają tak samo jak te pozostałe poprzednie rajstopy, te wszystkie innowacje i plusy, czyli płaski szew, bawełniany klin, brak wzmocnień dodatkowych na palcach. Już nie będę się powtarzała. Skład surowcowy 77% poliamidu, 13% elastanu i 10% polipropylenu. Ok, czyli mamy inny skład. Dziwna sytuacja, wydawało mi się zawsze, że jak mamy jednego producenta rajstop, to w zasadzie skład rajstop jest taki sam, jeżeli chodzi o te wszystkie, wiecie, cienkie dwudziestki, trzydziestki, chodzi mi o den. Także nieco dziwna sytuacja, ale to są rajstopy, także ja szczerze mówiąc nigdy nie zwracałam uwagi na skład surowcowy, może ktoś zwraca, dlatego mówię o tym składzie. Tutaj też mam rozmiar 3. Te rajstopy kosztowały 14,94 i jeżeli chodzi o wzór, to tutaj ten wzór niby jest taki jak poprzedni, czyli taki bardzo uniwersalny i też te rajstopy można nosić do wszystkiego, ale jest też bardzo ciekawy, taki jest oryginalny, powiem Wam, ponieważ te rajstopy są dziurawe, ale nie są to dziury w stylu takich, o jakich mówiłam w filmie z trendami, że rajstopy wyglądają, jakby były podziurawione i takie są na czasie. Te dziurki są bardzo delikatne i one są jakby bardzo regularne i z daleka wyglądają, jakby po prostu były kropkami naszytymi na rajstopie, a nie dziurkami. Przybliżę Wam. Myślę, że dobrze opisałam, jak te rajstopy wyglądają. Zaraz zobaczycie je na mnie. I moim zdaniem jest to bardzo ciekawa sprawa. <laughs> Bardzo ciekawy model. Nie mogłam mu się oprzeć, bo ja lubię tego typu wzory. Takie nieoczywiste, o ile można takie nazwać. Niby kabaretka, no ale kabaretką nie jest. Niby geometryczny ten wzór, niby kropeczki, ale jednak nie są to kropeczki, bo są to dziurki. Wiecie, o co chodzi. Naprawdę fajna rajstopa, fajne rajstopy. I wydaje mi się, tak jak powiedziałam, że będą pasowały też do wszystkiego, do naprawdę wielu, wielu, wielu stylizacji, bardzo uniwersalny znów model. Także mieliśmy w tym haulu rajstopy, które były moim zdaniem bardzo uniwersalne, na które może sobie pozwolić każdy, nawet osoba niezbyt odważna, ale były też rajstopy naprawdę takie dla osób bardzo odważnych i nie bojących się po prostu cudzych spojrzeń na ulicy. Także tymi rajstopami zamykam ten haul. Jeszcze muszę się Wam pokazać w stylizacji, jaką dobrałam do tych rajstop, także chyba to jest dobry moment, aby się Wam w niej pokazać.
Kochani, jeszcze taka mała aktualizacja. Okazało się, jak założyłam te rajstopy, że one nie mają, słuchajcie, żadnych dziurek. Tylko te białe kropki są naszyte. Białe, jasne kropki są naszyte. Nie wiem, co sobie ubzdurałam, że one mają dziurki. Wydaje mi się, że tak było napisane w opisie produktu, ale może się mylę, także <laughs> i tak mi się podobają te rajstopy, chociaż nie ukrywam, fajniejsze by były z takimi drobnymi dziurkami w stylu kabaretki, ale myślę, że tak też wyglądają w porządku. Także tak.
Choose your last words, this is the last time. 'Cause you and I, we were born to die. We were born to die. We were born to die. Come and take a walk on the wild side. Let me kiss you hard in the pouring rain. You like your girls insane. So don't make me sad, don't make me cry.
Ok, kochani, i to już wszystko na dzisiaj. To wszystkie stylizacje, wszystkie rajstopy, jakie miałam Wam do pokazania w dzisiejszym filmie. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, która z tych stylizacji podobała Wam się najbardziej, którą same byłybyście skłonne na siebie założyć i w niej śmigać. Jestem bardzo ciekawa, czy coś Wam się spodobało, a może nic Wam się nie spodobało, może macie zupełnie inny gust, styl niż ja. Także dajcie śmiało znać w komentarzu, bo tak jak mówię, powtarzam po raz chyba czwarty albo trzeci, jestem tego bardzo, bardzo, bardzo ciekawa. Oczywiście, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zróbcie to koniecznie, wciśnijcie też dzwoneczek, aby być na bieżąco z moimi filmami. Będziecie wtedy wiedzieli, co, kiedy wstawiam i o czym oczywiście. I jeszcze taka dodatkowa prośba ode mnie, napiszcie mi proszę w komentarzu, czy tego typu filmy Was w ogóle interesują, czy Was ciekawi tematyka rajstop, bo jak widzicie, ja się w tej tematyce czuję jak ryba w wodzie. Dla mnie to jest temat rzeka i o rajstopach, jakkolwiek dennie to brzmi, mogłabym gadać godzinami bez końca. Naprawdę lubię rajstopy, po prostu. No i tak jak powiedziałam, jest to temat taki dosyć zaniedbany, przynajmniej na polskim YouTubie. Także jakbyście chcieli oglądać tego typu filmy, to też dajcie mi znać śmiało w komentarzu. Będę wiedziała, żeby takie filmy nagrywać częściej. Tadam. A na ten moment żegnam się z Wami, przesyłam Wam buziaczki, trzymajcie się, pa pa, do następnego filmu. Pa pa.